W portfolio ELACa znaleźć możemy bardzo wiele jakościowych modeli głośników. To marka, która oferuje kolumny w zasadzie w każdym przedziale cenowym, poczynając od bardzo tanich na bardzo drogich kończąc. My oczywiście w ramach high-endowej wycieczki zajmiemy się segmentem premium. O mojej sympatii do ELACa nie muszę w tej chwili opowiadać, bo jeśli śledzicie nasz kanał, to wiecie, jakim uczuciem darzę tę markę. O historii niemieckiego koncernu opowiadałem szerzej w odcinku o mniejszym bracie dzisiejszego bohatera. Tak więc jeśli jesteście ciekawi, odsyłam Was do materiału o Concentro S pięćset trzy. Dzisiaj opowiem z kolei o kolumnach, które budzą ekscytację już na sam widok. Zarówno swoim rozmiarem, projektem, no i oczywiście brzmieniem. Zapraszam Was na materiał o ELACach Concentro S pięćset dziewięć. Ja na imię mam Janek i dzisiaj wybierzemy się do Niemiec, ojczyzny ELACa. Brzmienie kolumny ELACa mieści się w bardzo szerokim spektrum. Znajdziecie tu zarówno konstrukcje dla fanów grania analitycznego, jak i ocieplonego i dociążonego. Dlatego też polecam Wam sprawdzenie także tych tańszych modeli. Być może to, co oferują w kwestii brzmienia, okaże się dla Was strzałem w dziesiątkę. Jeśli jednak szukacie brzmienia z absolutnie najwyższej półki, wówczas Concentro mogą okazać się audiofilską ziemią obiecaną. Wydobywająca się z nich muzyka dostarczyła mi mnóstwo energii. Zawsze podczas odsłuchu uwielbiam czuć to zaangażowanie i myślę, że można tak to nazwać. Bycie pochłoniętym przez dźwięk. Tutaj to przeżyłem i to bardzo intensywnie, wręcz namacalnie. To uczucie zafundował mi przede wszystkim precyzyjny i punktowy bas, który był wręcz wystrzeliwany z przetworniku. Podszyty był delikatną, mruczącą warstwą, która snuła się w przestrzeni. Dawał poczucie bardzo gęstego i wszechobecnego. Średnica także była wyeksponowana, stanowiła poniekąd obszerną ścianę za basem. Soprany zaś dochodziły do mnie bardzo klarownie, ale nie w sposób atakujący. Stanowiły idealne rozszerzenie pozostałych warstw pasma. W swoim arsenale zalet ELAC Concentro S pięćset dziewięć posiadają też niesamowitą pozorną scenę. Siedząc na kanapie, bardzo dokładnie mogłem wskazać, gdzie znajdują się muzycy. Największe wrażenie zrobiły na mnie orkiestralne nagrania na żywo. Było to coś, co zapierało dech w piersiach. Stąd poleciłbym te kolumny szczególnie do takiej właśnie muzyki. Mam przy tym jeszcze jedną ciekawą uwagę. Wprawdzie większość muzyki brzmi na nich znakomicie, ale jesteśmy w stanie wejść na zupełnie nowy poziom dopiero wtedy, kiedy puścimy utwór nagrany w bardzo wysokiej jakości. Pamiętajcie też, że te kolumny pokażą swój pazur dopiero w nieco większych pomieszczeniach, tak powyżej czterdziestu metrów kwadratowych.
To swoją drogą ciekawe kolumny, ponieważ będąc ekstremalnie audiofilskimi, bardzo dobrze radzą sobie w niezaadaptowanej akustycznie powierzchni. Jeśli rozglądacie się za tak audiofilskimi kolumnami, to zakładam, że macie już w swoim domu wysokiej jakości elektronikę. Ale jeśli szukacie zestawu od zera, pozwólcie, że polecę Wam pewien wzmacniacz. Jako integrę wybrałem Hegla H pięćset dziewięćdziesiąt. Choć maksimum swoich umiejętności te kolumny osiągają po podpięciu do nich porządnego zestawu dzielonego, to jednak mam poczucie, że ci, którzy zwracają uwagę na miejsce i minimalizm, wciąż mogą się cieszyć ich pięknym graniem w połączeniu właśnie z tym wzmacniaczem. Hegel skutecznie potrafi te kolumny nieco rozjaśnić, serwując nam więcej szczegółów i wysokiego pasma. Odsłuch wówczas jest bardziej analityczny i jeszcze czystszy. Z tego względu podejrzewam, że docenią to połączenie fani detali. Zresztą, zawsze możecie sprawdzić, czy brzmienie tego zestawu Wam pasuje, umawiając się na odsłuch w jednym z naszych salonów Top Hi-Fi and Video Design. Oprócz najwyższej jakości walorów brzmieniowych, Concentro S pięćset dziewięć to także bardzo dobry kandydat na upiększenie naszej przestrzeni. Są to kolumny wykonane w sposób po prostu zachwycający. Są także monumentalne. Dominują w przestrzeni, a jeśli coś takiego się dzieje, kolumna musi być piękna. Skrzynię wykonano na planie trapezu z łukowatą dolną podstawą, która w sposób delikatnie pochylony pnie się ku górze. Wierzch kolumny ścięto pod zauważalnym kątem, nadając całości dość zadziorny kształt. W górnej części głośnika osadzono też wstęgowy przetwornik wysokotonowy Jet pięć C, a wokół niego koaksjalny przetwornik średniotonowy. Nieco niżej wkomponowano w obudowę przetwornik średnio-niskotonowy z nieregularnym mozaikowym rzeźbieniem pokrywy. Przy podstawie po obu bokach umieszczono także po dwa woofery, które schowane są za materiałową maskownicą. Od spodu kolumna wsparta jest na metalowym stelażu z dwoma wysokimi nóżkami pod tylną krawędzią skrzyni. Tak samo jak na górze, tak i tutaj bryła jest ścięta. Pod spodem znajduje się także wylot komory Bass Reflex. Frontową część podstawy pokryto miękkim, piankopodobnym materiałem, aby kolumna się nie rysowała. Z tyłu znajdziemy dwa terminale domyślnie spięte zworką oraz tabliczkę z nazwą modelu i numerem seryjnym. Dostępne wersje wykończenia to czarny lakier, biały lakier oraz lakierowany orzech. Parametry techniczne tych kolumn prezentują się następująco. Są to kolumny czterodrożne o nominalnej impedancji czterech ohmów i czułości osiemdziesięciu ośmiu decybeli. Rekomendowana moc wzmacniacza zawiera się w przedziale od sześćdziesięciu do sześciuset watów, a zakres pasma przenoszenia zaczyna się w dwudziestu dwóch hercach, a kończy w pięćdziesięciu kilohercach. Całość mierzy sto trzydzieści dwa centymetry wysokości, trzydzieści dwa i pół szerokości oraz czterdzieści sześć głębokości. Jedna kolumna waży niecałe czterdzieści trzy kilogramy.
Podsumowując, uważam, że ELAC Concentro S pięćset dziewięć to kolumny, które spokojnie mogą zostać już na zawsze w waszym audiofilskim systemie. To kolumny, które potrafią oczarować z każdej z możliwych stron, zarówno pod względem brzmienia, jak i samego wyglądu. Są też tolerancyjne pod względem wyboru pomieszczenia, choć warunek jest jeden. Musi być ono spore. Tylko wtedy unikniemy bułowatego basu, który zjada resztę dźwięku. Ale myślę, że przy takim gabarycie kolumn to dość oczywisty wniosek. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tych głośników i wielu innych urządzeń z naszej oferty, odwiedźcie zakładkę Strefa Wiedzy na naszej stronie w w w kropka top hi fi kropka p l. Znajdziecie tam mnóstwo artykułów, testów oraz poradników. W poszukiwaniu wiedzy koniecznie przejrzyjcie też bogatą listę materiałów wideo na naszym YouTube'owym kanale. A na dzisiaj to już koniec, ale spokojnie. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia.